Do Domu Dziecka w Kołdrąbiu, Pieszycach i Ośrodku Socjoterapii we Wrocławiu Gwiazdor przybył kilka dni przed Wigilią. To wszystko dzięki zaangażowaniu medyków z Gniezna, a także wszystkich oddziałów Szpitala Pomnik Chrztu Polski.
W tym roku Szpital Pomnik Chrztu Polski, jak i tutaj nasze pogotowie biorą udział w drugiej już akcji Gwiazdor. Ideą tej akcji jest to, że na początku listopada otrzymujemy listy od dzieci z domu dziecka. Wtedy każdy z nas, który się zgłosi do, do udziału w tej akcji, otrzymuje taki list, przygotowuje paczkę dla dziecka. I właśnie teraz jest finał tej akcji, kiedy te paczki trafiają po prostu do wybranych dzieci z domu dziecka. Zazwyczaj to są to ich drobne marzenia, począwszy od rzeczy, które są im potrzebne w życiu codziennym, aż do może bardziej troszkę wygórowanych, które spełnią ich najdrobniejsze marzenia. Są to takie najdrobniejsze rzeczy, które są im potrzebne w życiu codziennym, między innymi kredki, bloki, rysunki, skarpetki, wymarzona bluza, bądź też jakieś rzeczy drobnego artykułu elektronicznego. Myślę, że tutaj dla ratowników, jak i każdego pracownika szpitala w Gnieźnie, który przyłączył się do tej akcji, jest to ważne, ponieważ widzimy coraz większe zaangażowanie pracowników szpitala w tą akcję, gdyż w ubiegłym roku robiliśmy pięćdziesiąt paczek, natomiast w tym roku już nam to wzrosło do stu sześciu paczek łącznie. Szacunkowo przyjęliśmy sobie to, że będzie to kwota między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt złotych i tego staraliśmy się trzymać, aby nie było wyróżnienia wśród dzieci, że jedno dziecko otrzymało droższą, a drugie mniejszą paczkę. W tym roku poszerzyliśmy już troszkę akcję Gwiazdor o zasięg praktycznie można powiedzieć całej Polski, ponieważ nasze pogotowie wraz z całym szpitalem przygotowało łącznie paczki dla dzieci z domu dziecka w Kołdrąbiu, dla dzieci z domu dziecka w Pieszycach, to jest województwo dolnośląskie, a także z ośrodka socjoterapii we Wrocławiu.
Medycy zapowiadają, że za rok akcja będzie przeprowadzona na jeszcze większą skalę.